Pod koniec stycznia znowu rozśnieżyło się nad całym krajem. Przez kilkanaście godzin bez przerwy padał w stolicy gęsty śnieg. Silne wiatry spowodowały zadymki i formowały zaspy na ulicach i drogach.
Zima stulecia na Wierzbnie. Jak Warszawa przetrwała mrozy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym i siedemdziesiątym dziewiątym roku. Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś przenosimy się do Warszawy, a konkretnie na Wierzbno, do zimy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym i siedemdziesiątym dziewiątym roku, zwanej zimą stulecia. Temperatury w Warszawie spadały do minus dwudziestu pięciu stopni, a w innych częściach Polski nawet do minus trzydziestu jeden stopni. Śnieg zasypał ulice, a życie w mieście stanęło w miejscu. Jak mieszkańcy Wierzbna i całej Warszawy poradzili sobie z tym żywiołem i jak wyglądało codzienne życie w takich ekstremalnych warunkach, o tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Zostańcie ze mną.
Gwałtowne śnieżyce, zamiecie i ostry mróz. Zima przypuściła atak na północy od Suwałk, Gdańska i Szczecina, przesuwając się w głąb kraju. Porywisty wiatr zasypał śniegiem drogi i szlaki kolejowe. Komunikacja niemal całkowicie sparaliżowana. Wielu kierowców już nie zdążyło na sylwestrowe zabawy.
Zima siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć przeszła do historii jako najsroższa w dwudziestym wieku w Polsce. Wszystko zaczęło się dwudziestego dziewiątego grudnia siedemdziesiątego ósmego roku, kiedy nad Polskę napłynęły lodowate masy powietrza z nad Skandynawii, powodując gwałtowny spadek temperatur. W Sylwestra termometry w Warszawie pokazywały minus dwadzieścia pięć stopni, a w styczniu siedemdziesiątego dziewiątego roku w Suwałkach odnotowano rekordowe minus trzydzieści jeden stopni. Do tego doszły obfite opady śniegu. Już w pierwszej dobie spadło piętnaście centymetrów śniegu, a kolejne dni przyniosły jeszcze więcej. Zaspy w wielu miejscach, w tym w Warszawie, sięgały nawet dwóch metrów. Władze P R L były kompletnie nieprzygotowane na taki kataklizm. Transport stanął, pociągi i tramwaje utknęły w zaspach. Drogi były nieprzejezdne, a w wielu domach brakowało węgla na ogrzewanie. W Warszawie, w tym na Wierzbnie, mieszkańcy musieli zmierzyć się z mrozem, brakiem prądu i trudnościami w codziennym życiu. Ale zanim przejdziemy do historii Wierzbna, zobaczmy, jak wyglądała sytuacja w całym mieście. Zima na Wierzbnie, lokalny koloryt. Wierzbno to spokojna część Mokotowa, pełna bloków z wielkiej płyty, które w latach siedemdziesiątych były symbolem nowoczesności. Ale zima stulecia zamieniła tę dzielnicę w prawdziwe pole bitwy z żywiołem. Ulice takie jak Woronicza czy Puławska były zasypane śniegiem po kolana, a czasem nawet po pas, czyli jakieś trzydzieści do pięćdziesięciu centymetrów śniegu, a w zaspach nawet więcej. Mieszkańcy wspominają, że w niektórych miejscach zaspy sięgały okien parterowych mieszkań, czyli około półtora metra nad ziemią. Transport publiczny praktycznie nie działał. Tramwaje i autobusy, które obsługiwały Wierzbno, utknęły w zaspach. Na przykład linia tramwajowa na Puławskiej, głównej arterii Mokotowa, była zablokowana przez kilka dni. Ludzie chodzili pieszo, czasem kilka kilometrów, żeby dostać się do pracy, na przykład do pobliskich zakładów na Służewcu.
W blokach na Wierzbnie często brakowało ogrzewania. W tamtych czasach wiele mieszkań było podłączonych do centralnego ogrzewania, ale dostawy węgla były opóźnione z powodu paraliżu transportu. Mieszkańcy palili w piecach wszystkim, co mieli pod ręką, od starych mebli po gazety. Relacje z tamtego czasu wspominają, że w wielu mieszkaniach temperatura spadła poniżej dziesięciu stopni, a na szybach od wewnątrz osadzał się lód. Brak prądu był kolejnym problemem. Na Wierzbnie, jak i w całej Warszawie, często wyłączano elektryczność, bo elektrownie nie nadążały z produkcją. Brakowało węgla, a sieć była przeciążona. Ludzie gotowali na kuchenkach gazowych, a ci, którzy mieli piece kaflowe, wspominają, że to one uratowały im życie, ale gazu też czasem brakowało. Wtedy sąsiedzi pożyczali sobie nawzajem butle gazowe, żeby ugotować coś ciepłego. Życie codzienne i obyczaje. Jak radzili sobie mieszkańcy? Pomimo trudności mieszkańcy Wierzbna pokazali, że w kryzysie potrafią się zjednoczyć. Sąsiedzi organizowali się, żeby odśnieżyć podwórka i przejścia między blokami. Na przykład na osiedlach przy ulicy Niepodległości, która przebiega przez Mokotów, ludzie skrzyknęli się, żeby odkopać dojście do najbliższych sklepów, bo zapasy jedzenia szybko się kończyły. Kolejki do sklepów były codziennością. Na Wierzbnie, na przykład przy ulicy Woronicza, gdzie znajdowały się lokalne sklepy spożywcze, ustawiały się tłumy po chleb, mleko czy mięso, o ile w ogóle coś przywieziono. Mieszkańcy wspominają, że stali w kolejkach nawet przy minus dwudziestu pięciu stopniach, owinięci w koce i szaliki. Dzieciaki zamiast chodzić do szkoły, bo wiele placówek zamknięto na polecenie ministra oświaty Jerzego Kuberskiego, bawiły się na zaspach. Budowanie iglo i zjeżdżanie na sankach z górek na Wierzbnie stało się lokalną atrakcją. Jak Warszawa i Polska przetrwały zimę? Władze P R L wprowadziły stan klęski żywiołowej w województwie gdańskim już od pierwszego stycznia siedemdziesiątego dziewiątego roku, a w innych regionach, w tym Warszawie, podejmowano nadzwyczajne środki. Do odśnieżania miasta, w tym Mokotowa, skierowano wojsko. Żołnierze z łopatami i ciężkim sprzętem, a nawet czołgami próbowali udrożnić główne ulice, ale śnieg padał szybciej, niż nadążono go usuwać. Straty gospodarcze szacowano na miliardy złotych, a rok siedemdziesiąty dziewiąty był pierwszym w historii P R L, w którym odnotowano spadek dochodu narodowego o dwa przecinek trzy procent. Na Wierzbnie i w całej Warszawie zima stulecia zostawiła trwały ślad w pamięci mieszkańców. Ludzie nauczyli się, że w takich chwilach mogą liczyć tylko na siebie i swoich sąsiadów. Zima stulecia na Wierzbnie to historia o walce z żywiołem, ale też o ludzkiej solidarności i zaradności. Dla jednych to traumatyczne wspomnienie, dla innych nostalgiczne historie z dzieciństwa. A jakie są wasze wspomnienia ze srogich zim? Może wasi rodzice albo dziadkowie opowiadali wam o zimie siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych historii. Do zobaczenia w następnym filmie zapisane w czasie.